Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Malczu Mistrz, a to jest kolejne i Malczu, czyli czytamy CD-Action, czytamy o grach. I w miarę się ten pierwszy odcinek Wam spodobał, dlatego kontynuuję. Mam nadzieję, że ten odcinek też Wam przypadnie do gustu, ale jeżeli nie, nie obrażę się oczywiście. Dzisiaj przeczytamy sobie o grze Hatred. Jest to kolejny temat z tego samego numeru CD-Action jak coś. Także może jedziemy z tym tematem. Mit pierwszy, gra nie ma tak zwanej fabuły. Jarosław Zieliński, pierwsza klawiatura Destructive Creation, tłumaczy swoje założenia projektowo-ideowo-realizatorsko-wizjonerskie w sposób następujący. Chcieliśmy pokazać faka mądralom, którzy mówią, że tak się nie robi gier. Bojownikami o wolność staliśmy się przypadkiem. Dzięki domniemanej kontrowersji ich debiutancki ciąg jedynek i zer wykroczył poza naszą swojską branżunię. Stąd nietypowy musi być i tekst, którym rozprawimy się z mitami na temat tej ohydnej, ohydnej rzeczy. W intrze gość o fizjonomii starej patelni wygłasza zbitek frazesów zamykający się w do bólu klasycznym świat jest do dupy! Świat jest do dupy! A ja zrobię z niej jesień średniowiecza. Po czym wyrusza pluć ołowiem i wypluwać z siebie dowcipy tak czerstwe, że aż zabawne. Nasz antybohater ani nie dysponuje żadną pogłębioną charakterystyką, ani nie staje naprzeciw naprężającym synapsy dylematom moralnym. To współczesny Ted Bundy, który zamierza popełnić efektowne samobójstwo, zabierając ze sobą na tamten świat wszystko, co się rusza. Gdzieś około trzeciego poziomu ma się pojawić jakaś tam quasi motywacja, ale będzie ona licha i równie istotna jak mój głos podczas kolegiów redakcyjnych. Zapytany o tak zwaną fabułę, Zieliński odpowiada: gość napierdala i tyle, kowa! I tyle! Tytuł nie odpowie na wielkie pytanie o życie, wszechświat i wszystko inne. Chłopaki z Destructive Creation skupiają się na doręczeniu ludziom z groza czystej, nieskrępowanej konwencjami rozrywki. Mit drugi. Hatred, gra kontrowersja, bo nie ma nic innego do zaoferowania. Debiutanci chcą nas przekonać do dynamicznej zabawy w stylu pierwszego Postala.
Baba. Podlanej różnorodnym tempem, ekstremalnym poziomem trudności. Pierwszy poziom był dla mnie i kolegi Berlina fraszką. Patrząc na świat z góry, wyważyliśmy kopniakiem drzwi do zabudowań, zostawiliśmy wewnątrz tyle ołowiu, że każde z nich stawało się sklepem żelaznym. Dzięki granatom zamieniliśmy parkingi w pokazy fajerwerków, a podziwiając rozbudowany system destrukcji z uznaniem kiwaliśmy głowami. Po chwili w tej symfonii zniszczenia rozbrzmiały jeszcze karabiny trzymane przez policję.
In this world, and the human world is feasting on its carcass.
Kaszka. Z mleczkiem, że tak powiem. Co ciekawe, postać nie zawsze znajduje się w centrum wszechrzeczy.
Crawling hatred.
Choć kamera jest do nas przyklejona, da się dość swobodnie, przesuwając kursor do jednej z krawędzi ekranu, manipulować polem widzenia.
Always wanted to die without Time for vengeance, and my life
Także widzicie.
and I will put an end
Wszystko zmieniło się z chwilą wejścia do kanałów, co rozpoczęło poziom, który z radosną rzezią nie miał już nic wspólnego.
for me to die.
W wąskich tunelach roiło się od oddziałów SWAT, z czego spotkanie oko w lufę z nawet jednym z takich uzbrojonych w shotguny skurczybyków mogło się okazać potencjalnie śmiertelne.
My genocide crusade begins.
Sam zresztą zginąłem podczas przebieżki przez ścieki 2 razy. W trosce o własną integralność cielesną warto było nie tylko pruć szczutem na oślep, co trzymać wrogów na samym koniuszku pola widzenia i celować skutek w ich sylwetki. A jeśli próbowali wziąć nas w krzyżowy ogień, pozostawało... Kurde, ludzie, dotykam palcem tekstu i po prostu ten tekst się, że tak powiem, tusz się rozpieprza. Dlaczego? Czekajcie chwilkę. Szaleńczym tańcu gwałcą spację i lewy przycisk myszy, umykać za winkle i wstydliwie brać nogi za pas.
Name is not
Hatred napięło każdy mój nerw i surowo ukarało za każdy moment nieuwagi. Ta gra nie weźmie jeńców.
feasting on its My whole life is just
Po zamknięciu klapy kanału i ponownym wkroczeniu na tereny miejskie w programie wycieczki znalazły się rzeź w centrum handlowym, masakra w dokach, pogrom podczas polowania i finisz, a raczej bieg na finisz podczas ucieczki przed oddziałem SWAT-u.
and I die. This is the time for vengeance, and my life is and I I can. It's time
Chociaż rozgrywka ma banalne założenie i nie sposób odmówić jej różnorodności, okresy, kiedy gra chwyta gracza za cojones, przerwane są momentami radosnej rozwałki i panicznych ucieczek.
my genocide crusade begins.
W ostatecznej wersji poziomów ma być 7, z czego 3 podwójne. A przebicie się przez nie wyjmie graczom życiorysów od 6 do 8 godzin.
Mit trzeci. Mit trzeci. Gra jest turupistycznie brutalna. Życie i życie twórców Hatred. Życie drugie było napisane przez RZ. Gratuluję CD-Action. Życie twórców Hatred systematycznie zatruwają oskarżenia o nadmierne epatowanie przemocą. Przypomnijmy zresztą, że tytuł jako trzeci w historii otrzymał przez wzgląd na brutalność etykietkę AO, Adults Only, czyli tylko dla dorosłych, od amerykańskiej agencji ESRB.
My name is not. What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this and wish human worms feasting on its carcass.
Sęk w tym, że poza brakiem osadzenia agresji w stosownym kontekście nie zobaczyliśmy nic, czego wcześniej nie zaprezentowałaby jakieś wielkie tytuły.
My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently.
Owszem, dokonujemy masakr na cywilach,
This is the time of vengeance, and no life is worth saving.
a między strzelaniem uskuteczniamy finishery, tyle że tych ostatnich nie wykonano z plastyczną maestrią na miarę Mortal Kombat.
And I will as many as I can. It's time for me to kill.
Nie ma tu wyrywania kręgosłupów, ucinania kończyn ani nabijania na pale.
And it's time for me to die.
Jest zanurzenie noża w ciele.
My genocidal crusade begins.
We wczesnej wersji wygląda niekiedy dosyć komicznie. Prucie w łeb lub rozgniatanie rzeczonej łepetyny obcasem. Perwersji w rodzaju strzelania do dzieci nie przewidziano. Tu zresztą kolejny bon mot Zielińskiego. Dzieci nie będzie, bo jak sobie wyobrażasz celowanie w dół, to było dla nas dodatkowa robota. Gra jest zresztą wybitnie tolerancyjna. Zabijamy białych i czarnych, kobiety i mężczyzn, chrześcijan i Żydów i muzułmanów. Możliwe, że trafi się też paru buddystów oraz ateistów. No super, spoko. Pewne kontrowersje stanowi natomiast specyficzny system apteczek. Na problemy ze zdrowiem receptą okazują się w Hatred polowanie powaleni przeciwnicy.
Name is not important.
Nasz antybohater potrafi wyprowadzić egzekucję, która uzupełnia nieco pasek życia.
What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this world and wish human worms feasting on its carcass.
Po wymianach ognia spotkania z grupami cywilów to gratka. Wystarczy powalić na normalsów kopniakiem i dokonać z bliska dobitki, by wrócić do zabawy w pełni sił.
My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently.
Mit czwarty.
This is the time of vengeance, and no life is worth saving.
Twórcy to neofaszysty i antyislamskie ksenofoby. Jeden z serwisów branżowych, moi mili, wyciągnął taką rewelacyjną na podstawie facebookowych lajków kilku projektantów.
And I will as many as I can. It's time for me to kill.
To burza w szklance wody.
And it's time to die.
Za tytuł odpowiada parszywa trzynastka byłych pracowników Farm 51.
My genocidal crusade begins.
Udźwiękowieniem zajmuje się natomiast Adam Skorupa. Weteran mający w swoim portfolio oba Wiedźminy czy Bulletstorma. To fajna, cyniczna brygada metalowców, którzy politykę mają tam, gdzie słońce nie dochodzi. Chcą robić gry, nie babrać się w ideologiach. No.
I to by było na tyle, moi mili. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, wrzućcie subskrypcję i komentarzyk jakiś miły, bardzo bym chciał zobaczyć. Dziękuję, do zobaczenia. Cześć!